Dlaczego powinniśmy oddychać przez nos? Ma w wielu przypadkach jest to po prostu niemożliwe. Oddychanie to jedna z najważniejszych czynności życiowych. Często robimy to nieświadomie, ale warto przyjrzeć się temu, w jaki sposób oddychamy. Czy odbywa to się przez nos, czy przez usta. Bo to nos jest przystosowany do oddechu, on jest zbudowany w taki sposób, gdzie ma możliwość oczyszczenia powietrza z zanieczyszczeń i ogrzewania go, a także utrzymuje wilgoć i reguluje objętość wdychanego powietrza. No więc jakie mogą być przyczyny nieprawidłowego oddechu? Po pierwsze infekcje, różnego typu infekcje, czyli zatkany nos, zatoki, alergie, przyrośnięty migdałek, skrzywiona przegroda, astma, jak i nieprawidłowe ułożenie języka. Co się wtedy dzieje? Dochodzi do spadku na przykład napięcia mięśni okrężnych ust, wysuwamy głowę, pojawia się bruksizm, zgrzytamy zębami, zaciskamy zęby, cofają się nam żwacze, opada nam język i mamy także nadwyrężenie odcinka kręgosłupa. Natomiast u dzieci taki oddech ustami doprowadza do wady zgryzu, do tyłozgryzu, jak i zgryzu krzyżowego i także możecie zaobserwować taką wydłużoną szczękę. Więc naprawdę warto się przyjrzeć sobie, jak i swojemu dziecku, jak oddychamy i ja, w jaki sposób możemy sobie pomóc. Dzięki oddychaniu przez nos ym, nasza przepona lepiej pracuje, co przekłada się to na lepszą stabilizację naszego kręgosłupa, czyli naszą postawę. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Ci zrozumieć przyczynę Twoich problemów. Jeżeli tak, to zostaw serduszko. Natomiast jeżeli chcesz wiedzieć, jakie skutki ma oddech ustami na nasz wygląd, to napisz w komentarzu chcę i widzimy się w następnym filmiku, a po więcej śledź Facefitness u Ani. Ciao!